Siemanko, witam na mojej maszynce. No, tutaj mam taki dysk, który niby ma być pendrive'em, teoretycznie. To jest skrypt aktywujący, a tutaj jest skrypt właściwy, a to jest uruchamiacz tego skryptu po cichu. To jest tapeta, a tutaj są wszystkie obrazy, które podszywają się pod archiwum RAR, w rzeczywistości nie są nimi. A tu są VBS-y, które po cichu odpalają te obrazy. A to jest tylko i wyłącznie okno tego typu, które się nie chce zamknąć. Można to zrobić menadżerem zadań, ale w tym oto skrypcie głównym wyłącza on menadżer zadań z użytku i nie będzie on działał. Znaczy ten skrypt to robi, przepraszam bardzo. Więc jak to działa? Podpinamy pendrive'a pod komputer naszej ofiary. Następnie uruchamiamy essa jako administrator. To jest ważne, jak nie odpalisz tego jako admin, to potem będzie działała myszka i klawiatura, a chcemy, żeby nie działała klawiatura i myszka. To jest w sumie cały sens działania tego wirusa, że ofiara nie ma dostępu do komputera i tylko może patrzeć, jak jej maszyna zdycha. No, uruchamiamy jako administrator. Tak. Teraz, gdy pojawi się folder gotowe w naszym folderze głównym, katalogu głównym naszego pendrive'a, możemy go już wypiąć. Przez to, co wykonaliśmy na dysku C, pojawił się folder Help Center, a w nim wszystkie nasze potrzebne bajery. Próbowałem to zrobić w Program Files, ale niestety tutaj potrzebne są uprawnienia administratora, a nie jestem profesjonalnym programistą i nie umiem zrobić obejścia tego oto wymagania. Dlatego taki shit, litera dysku pendrive'a nie ma znaczenia. Ponieważ skrypt, jak możecie sami zauważyć, za pomocą takiej oto zmiennej jakby odwołuje się do litery dysku, na którym znajduje się plik, którego aktualnie używamy do tych komend. Tego litera nie ma znaczenia. Teraz nic się nie dzieje. Zacznie się dopiero coś dziać, kiedy ofiara wyłączy komputer, a następnie ponownie go uruchomi. Moja wirtualna maszyna trochę się, jakby to powiedzieć, mam trudności z nią. To może być wina moich konfiguracji albo sprzętu, który nie jest przystosowany do uruchamiania wirtualnych maszyn. I po prostu podczas wyłączania maszyny ona czasem potrafi się skreszować.
i nie zadziałać poprawnie. Drugi raz jej uruchomienie skutkuje po prostu popsuciem się. No, ale mam nadzieję, że tym razem się uda. W ten sposób na pewno jej nie zresetuję. Zrobię to tym guzikiem. Tam się częściej crashuje. No i skraszowała się. No trudno. Na szczęście nagrałem nagranie z poprzedniej sesji, w której udało mi się uchwycić taki moment, więc teraz wam je pokażę. No już się uruchamia. Aktualizacja. No dobra. A nie jest jakaś spora. Dosyć znośna, myślę. O, już prawie. Okej. No, proszę Państwa, teraz zobaczcie magię. Dokładnie. Czary mary. <clears throat> Akurat nazwa użytkownika nie została przeze mnie tak ustawiona. To skrypt nie zmienia nazwy użytkownika. Ale mogę to dodać, jak będę umiał. Się nauczę. No raczej nie. Widzicie, nie ma myszki. Nie ma klawiatura jest? O, jest myszka. A nie, bo to jest <laughs> akurat to był start.
Użytkowniku, twoje urządzenie zostało zaatakowane przez chrześcijański gang hakerów. Nie wyłączaj komputera, ponieważ poskutkuje to.
No trochę przycięło, ale będzie można to trochę wydłużyć.
Tam, gdzie wielka niewiadoma, tam skąd płyną do nas dni, jak w rydwanie zaprzężeni, gnamy razem ja i ty. Wóz po dziurach się kołacze, los niepewny dla mnie masz, lecz nic na to nie poradzę, pierwsze skrzypce w sercu grasz.
Ogólnie będzie ear rape, spędzą konie po betonie, mogę dostać copyrighta na YouTubie.
Pędzą konie po betonie w szarej mgle, chociaż czasem jest nam dobrze, czasem źle.
Ale strajka, więc nie za długo to puszczę. Jak widzicie, nie działa myszka, nie działa klawiatura. Mogę naciskać Windows, mogę naciskać
Jesteś dla mnie wielką bramą, tą jedyną, tą wybraną, jak nikt na całym świecie kocham cię.
Windows R. Nie działają skróty, możecie nawet sprawdzić. Wejście, klawiatura, Merge to Add,
Tyś na wojnie się nie bała, od armatnich ginąć kul, jak narkotyk pomagałaś, najtrudniejszy znosić ból.
Ctrl Alt Delete. Nie działa. Tak samo jak wjeżdżam, już automatyczne przechwytywanie jest, myszki nie ma, została usunięta z rejestru.
Choć nie mogę cię zobaczyć, to przede mną chowasz twarz.
Teraz wyskakują sobie obrazki, tapeta została zmieniona, został pulpit wysadzony folderami.
Mocno czuję jak codziennie, przy mym boku wiernie trwasz. Pędzą konie po betonie w szarej mgle, chociaż czasem jest nam dobrze, czasem źle.
Leci sobie muzyka w Windows Media Playerze ukrytym. No i to jest ear rape ogólnie.
Jesteś dla mnie wielką bramą, tą jedyną. Hej, muzyczko moja miła!
Ogólnie teraz zostanie wszystko skasowane. Włącznie z... Znaczy ogólnie w kodzie jest, żeby skasować wszystkie dyski, znaczy dane ze wszystkich dysków, a oprócz dysku z literą V. To znaczy nie wiem, czemu tak zrobiłem. Zapomniałem po prostu chyba. Będę musiał to dodać, ale chyba raczej nikt nie ma dysku V, więc nie za dużo to zmienia. Zostały też usunięte wszystkie rejestry, więc teraz nie za dużo można zrobić. Po restarcie takiego komputera, na przykład guzikiem w obudowie, raczej nie powinien on już się ponownie uruchomić. Jeśli tak się stanie, to i tak <laughs> no to skrypt się znowu włączy. A nie, przepraszam, został usunięty z autostartu, więc chyba się nie uruchomi. Zaraz się przekonajmy. Sam nie wiem, co się stanie. To będzie dla mnie niespodzianka, ciekawostka, jakaś nowość. Zaraz się O! A to ciekawe, włącza się. Tego się nie spodziewałem. Ale też jest spoko, że przetestowałem jego odporność na aktualizację Windowsa. Pomimo, że się aktualizował, to i tak uruchomił, więc całkiem spoko. Znaczy, nie ma powodu, żeby nie uruchomił, ale w sumie nie wiem. W sumie to nie jestem w to bystry jakiś. O! O! Desktop jest niedostępna. Znaczy i tak nie możesz nic zrobić, bo nie masz myszki i klawiatury, więc w sumie to bez sensu już dalsza praca na takim systemie. Widzę, że klawiatura się na angielski przestawiła. Nie wiem, czy da się jakoś przywrócić klawiaturę i myszkę do takiego komputera, z którego zostały one usunięte z rejestru, ale zgaduję, że można. Chyba jakoś się da w końcu. Może jakieś urządzenie naprawy, instalator naprawy systemu czy coś. Albo jakiś pakiet. Nie wiem. W bootowalnym pendrive'ie może pomóc. Nie wiem, co można zrobić. Ja się nie znam. Tylko umiem psuć. Nie naprawiać, widzicie, jestem taki koleś. No, to wszystko, co mogłem chyba powiedzieć w tym odcineczku. Mam nadzieję, że skrypcio wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, jakieś własne pomysły, to zrobię następnego skrypta. Ten skrypt, jeśli nie byłem na tyle leniwy w przyszłości, to jest teraz w opisie. Możecie sobie go pobrać, tylko bądźcie ostrożni. Jeśli chcecie go uruchomić z pendrive'a, to musi być on luzem. Ten plik i folder muszą być luzem na pendrive'ie. Litera pendrive'a nie ma znaczenia. Musicie uruchomić jako administrator. No, to wszystko. Cześć.
Użytkowniku, twoje urządzenie zostało zaatakowane przez chrześcijański gang hakerów. Nie wyłączaj komputera, ponieważ poskutkuje to jego uszkodzeniem.